Teraz czas na Targ Catering, który ma teraz 168 opinii o średniej 4,87, więc naprawdę całkiem wysoko.
No i my dostałyśmy 5 posiłków i bardzo ważne, bo to jest wariant diety ketogenicznej wege plus ryby, bo w większości cateringów możemy się spotkać raczej z wersją mięsną, a tutaj mamy dla takich, co nie jedzą mięsa, czyli idealnie dla Asi i się już nie możesz doczekać, żeby próbować ten catering.
Tak, no mogę zjeść teraz wszystko, ale to jest super, bo w ogóle bardzo rzadko zdarza się właśnie taki wariant, szczególnie w cateringu.
Tak, tu mamy 5 posiłków akurat, ale można też zamówić w tym cateringu 3 posiłki, także nie sugerujcie się tym, że tutaj jest 5. Cena to 68 zł za zestaw pięcioposiłkowy, ale plus 4 zł za dostawę do Wrocławia.
No dobrze, jeśli chodzi o śniadanie, to wygląda trochę jak takie tosty bez chleba, <laughs> powiedziałabym. Czyli mamy tutaj ser, pomidory, to jest pesto, tak?
Pesto z suszonych pomidorów i to się nazywa caprese z pesto z suszonymi pomidorami i pestkami dyni.
No dobra, to spróbujemy. No to jest w sumie ser. Jeszcze polane to jest oliwą wszystko, więc pamiętajcie, że...
Zaczęłaś akurat od kolacji, także to tylko zaznaczymy.
Tak? To jest kolacja?
<laughs> Tak, bo serek śniadaniowy mamy, ale to nieważne.
A, to tamto. No dobra, sorry. Zobaczcie.
<laughs> Będzie smakowało tak samo w pierwszej kolejności.
Tu serek i tu serek. <laughs>
No ale pesto sobie posmarowałaś?
No, posmarowałam.
Posmarowałaś.
Jest to dobre. Oczywiście bardzo tłuste. Jak na diecie keto wszystko.
No do tego nie możesz mieć zarzutów.
Nie mogę mieć co do tego zarzutów, bo to właśnie spełnia to, co chcemy.
Ja lubię takie rzeczy.
Lubisz? <laughs>
No, pesto z suszonych pomidorów.
To co na plus, nie wiem, czy wspominałyśmy o opakowaniach ekologicznych, że nie musiałyśmy za nie dopłacać, po prostu dostałyśmy eko opakowania.
A nie wspomniałyśmy.
Dobra, to wróćmy do śniadania, zanim się zapchamy kolacją.
Ale jak oceniasz jeszcze, powiedz to śniadanie?
A, no to ogólnie powiem tak, no jest to fajna opcja, bo mamy tutaj jeszcze źródła nienasyconych kwasów tłuszczowych, czyli też mamy pestki dyni, oliwę, pesto też pewnie z oliwą, także całkiem nieźle. Mamy też pomidora, całkiem dobrego.
Ja bym właśnie chętnie zobaczyła na opakowaniu składniki dokładne, bo jest tylko nazwa posiłku i też mogłyśmy podejrzeć menu dopiero w panelu klienta na Dietly, a chętnie bym zobaczyła dokładnie, z czego to jest zrobione.
No to racja, że w sumie miałyśmy tylko na tych opakowaniach samą nazwę posiłku, czyli nie miałyśmy tutaj żadnych innych informacji, a to by było przydatne. Dobra, lecimy dalej.
Śniadanie.
Tak, wracamy do śniadania. Ja sobie może zjem łyżką.
Mamy serek śniadaniowy.
Aha, pokażę Wam, jak to wygląda, bo tutaj są chyba jakieś orzechy, nie?
Tak, to jest posypka orzechowa.
Jak sądzisz? Okej, posypka orzechowa, tutaj ją widzimy, tu może dojrzycie te oczka oliwy pływające w serku. No i mamy też gotowane jajko i co to jest? Jakieś zielone listki.
Jakieś zielone, tak. Młode listki.
No dobra, no to spróbujemy. Jest sporo szczypiorku.
Trochę warzyw jest.
Fajnie z orzechami.
Też nie pomyślałabym, żeby dodać do serka ziarnistego takie orzechy, bo to są arachidowe.
Chrupiące.
Ziemne.
No, ale fajny pomysł, nie? Spróbuję jajko. Cokolwiek.
No.
<laughs>
Ja liczę, że znam ten smak. No.
Myślę, że nikogo nie zaskoczy, kto jadł jajka. Jest chyba jeszcze ogórek zielony, który też nadaje takiej świeżości.
Bardzo dobre. Takie, powiedziałabym, i to danie na kolację, i teraz śniadanie dosyć proste w swoim założeniu, ale jednocześnie bardzo dobre, więc czego chcieć więcej.
Fajny pomysł. No dobra. Teraz drugie śniadanie mamy, nie?
Teraz jest smoothie w kolejności.
Okej. Przelałyśmy sobie z buteleczki smoothie. I wygląda ono w taki sposób. Ono jest z jarmużu, tak? Z tahini. Oj, nie złapało ostrości. Z jarmużu, z tahini. Z czym tam jeszcze?
Z musem kokosowym i jogurtem greckim, czyli ta wersja taka 10% zawartości tłuszczu jogurtu.
Nie jest to w ogóle słodkie. Nie?
Oj, słodycze. Słodycz.
Brakuje czegoś słodkiego, nawet jakiegoś słodzika.
Bo ja bym powiedziała, że to jest bardziej wytrawne
Taki chłodnik.
niż, no to ja bym tutaj rzeczywiście dała chociażby erytrol. Ale niektóre cateringi po prostu nie uznają na diecie ketogenicznej w ogóle słodzików, tak?
Więc jeśli odzwyczajamy się na takiej diecie, gdzie nie ma w ogóle cukru, od smaku cukru, to może wtedy to jest słodkie.
Tak.
To znaczy tak, no generalnie nie spodziewałam się czegoś słodszego, ale jest orzeźwiający, nie wiem, ze sprawą mięty.
No ale z drugiej strony właśnie osoby, które jakby zrezygnowały z węglowodanów świadomie, żeby jakby nie być trochę niewolnikiem tego słodkiego smaku, no to jakby tutaj byłyby zadowolone. No bo my jeszcze nie jesteśmy aż tak przyzwyczajone.
I nie będziemy.
<laughs>
<laughs> No dobra, kolejny obiad. Tutaj.
W ogóle on super wygląda. Zobaczcie.
Tutaj mamy płatki migdałów, pysznie wyglądające, sałatkę z cytrynką i sosik, który jest hiper ważny we wszystkich posiłkach z cateringu, myślę.
To jest sos majonezowy.
Czyli taki standard, widzimy.
A ryba to jest...
Ryba to jest dorsz w płatkach migdałowych.
Okej.
I tutaj sałatka taka świeża z pomidorami.
No dobra. Pachnie całkiem fajnie.
To jest chyba tymianek.
Sałatka jest chrupiąca. Spróbowałam już trochę sosu i jest niezły. Jest dużo tych płatków migdałów, ale to też jest mega fajny pomysł na diecie keto, żeby właśnie...
O, rzeczywiście taka chrupiąca.
Dobre, naprawdę. Co myślisz?
<clears throat> Bardzo mi smakuje.
Mhm.
Ten sos jest dobry i jakoś tak uzupełnia to wszystko.
Mhm.
Ta sałatka jest chrupiąca właśnie, a to czasami jest coś przewięzłego, więc to jest super.
Tak. Mhm.
Dorsz też. Ja bym tutaj może trochę dała więcej przypraw, trochę soli więcej. No ale no to akurat to nie jest błąd, bo każdy może sobie to dosolić według własnego uznania.
Mhm. Tak, do ryby troszeczkę więcej, nie? Ale fajnie, że jest sos, to zawsze jakoś się...
Do ryby. Ale te płatki migdałowe też super tutaj się sprawdzają.
No, widzę, że kolejny kęs. <laughs> To musi ci smakować. No i teraz... Co to jest? Podwieczorek?
Tak. To jest sałatka z tuńczykiem, awokado i prażonym słonecznikiem. I zobaczcie, jak też bardzo apetycznie wygląda. Awokado tutaj jest, także plus za.
Mam to polać całe?
Tak.
Dobra.
Dawaj.
Wymieszam łyżeczką, której jeszcze nie używałam. To jest czosnkowe. Więc leję. To też jest w ogóle super, jeśli się podaje właśnie osobno sosy w cateringu.
No bo to nie, w ogóle by nie wyglądało, gdyby to było już od razu polane.
Tak.
To już by...
To już by było takie... I dużo jest tego sosu, przyznam, cały czas leję.
Ale chyba raczej nie spotkałyśmy się w cateringach, gdzie sos byłby polany już, sałatka była polana sosem.
<laughs> A jest jeszcze tyle.
Raczej wszędzie jest ten standard, że osobno.
No raczej albo nie ma sosu.
<laughs> No tak.
<laughs> To też jest dobra, już nie będę się tutaj... Okej. Mieszam. Naprawdę dużo sosu, no ale właśnie to jest dieta keto, gdzie jest dużo oleju.
To jest właśnie fajne, że lejemy sobie tym sosem i nie musimy się martwić, że tam jest tylko łyżeczka oliwy i ledwo to nawilży.
Dużo jest awokado, powiem Wam. Jest w całkiem niezłej kondycji. W takim sensie, że nie jest w żaden sposób zczerniałe, ale nie jest też super dojrzałe.
<laughs> No tak. Nie dojrzałam.
Jest trochę twarde. Mhm.
Ale sos mi smakuje.
Mhm. Mhm.
On jest taki lekko słodki, albo mi się wydaje.
Nie no, jest naprawdę. Jest taki dobry.
Sos tu robi robotę.
Ciekawa jestem bardzo, co tam było dodane do tego sosu, poza czosnkiem i oliwą.
Awokado, no nie dojrzałe, ale wiecie jak to jest awokado, nie? Że kupujemy, jest surowe, surowe, niedojrzałe, a później już jest do wyrzucenia.
Mhm. Mm. Naprawdę fajna sałatka. To jest super robota.
Pycha. Gdyby awokado jeszcze było dojrzałe, to myślę, że byłoby najlepszym posiłkiem z całego dnia.
Mhm. Mhm. No dobra, ten catering oceniłabym naprawdę jako coś ekstra. Po pierwsze za pomysł, że można zrobić dietę keto w wersji wege plus ryby. Po drugie, za co? Za to urozmaicenie też, nie?
Za urozmaicenie i duży plus, bardzo duży plus za wygląd, bo naprawdę każdy posiłek wyglądał zachęcająco i od razu miałyśmy ochotę próbować ten catering.
Mhm. Tak.
Także tutaj duży plus za to, że ktoś umiał to tak skomponować, żeby to zachęcało do jedzenia.
No i też są takie dosyć drogie składniki, czyli awokado, są też ryby, jest też dużo sera, takiego, który nie należy do jakiegoś najtańszego. Jest też dużo pestek, czyli pestki dyni, mamy seza, mamy tahini,
Mamy orzechy, posypkę orzechową, także myślę, że to jest taka też znowu sensowna wersja diety ketogenicznej.
migdały. Mhm. Znowu oceniamy to na bardzo dobre, bardzo dobrą opcję.
Ja osobiście jestem zaskoczona, że tak można fajnie tą dietę ketogeniczną tutaj przygotować.
Mhm. Bardzo. Ja przyznam, że trochę bałam się tych testów <laughs> diety keto, ale jestem zaskoczona, że jest to całkiem smaczne, naprawdę.